Złość to energia, a każdą energię można albo zmarnować, przepalić, tak, albo wykorzystać. Przy czym transformacja złości wcale nie polega na tym, że nie będziemy się złościć. Ona polega na tym, aby nauczyć się tę energię kierować w stronę, która buduje. Ten krótki film jest częścią mojego minicyklu o złości zainspirowanego moją niedawną rozmową z Agnieszką Fiszer w podcaście Ukłon Natury, gdzie zagłębiamy się właśnie w temat złości. Link do tej rozmowy, jak i do playlisty z całą serią o złości znajdziesz pod tym filmem, a jeśli interesuje Cię więcej w obszarze tej właśnie emocji, to znajdziesz tam też informacje dotyczące tego, czym jest złość, jak ona działa w ludzkim ciele, dlaczego ją tłumimy i jeszcze parę innych ciekawych zagadnień, które bardzo polecam. A w tym filmie skupiam się na temacie transformacji energii złości we własną moc. Złość jako siła sprawcza. Zauważyłem, że kiedy jestem w kontakcie ze swoją złością, mam więcej jasności, takiej klarowności i więcej poczucia własnej mocy, własnej sprawczości. Wiem, czego chcę, wiem, kiedy powiedzieć nie, kiedy wyciągnąć rękę po to, czego chcę, kiedy zaznaczyć swoje granice i można powiedzieć, że złość to jest takie moje wewnętrzne nie, które otwiera jakby przestrzeń dla mojego własnego tak. Więcej na temat samego kontaktu ze złością znajdziesz w innych filmach z tej serii. Jak przekształcić złość w działanie? Kiedy pojawia się złość, to często takim pierwszym pytaniem jest, dlaczego się złoszczę? To pomaga nam zracjonalizować własne emocje przez znalezienie ich źródła, ale przez sam ten proces wychodzimy jakby z ciała, wychodzimy z tego, co czujemy rzeczywiście, a wchodzimy w głowę i ta energia, która mogłaby być kreatywna, zostaje zamknięta w głowie i napędza tylko taki wir, taki kołowrotek kolejnych myśli. Jeśli natomiast chcemy wykorzystać tę energię, no to nie możemy też patrzeć wstecz, tak? Jeśli chcemy zrobić coś konstruktywnego, to polecam, nauczmy się patrzeć w przód. Zamiast pytać, dlaczego się złoszczę, spróbuj zapytać, czego ta złość chce mnie nauczyć. Być może mówi, zadbaj o siebie, być może mówi, nie zgadzaj się na to, albo zrób krok do przodu. Złość jest tutaj trochę jak taki kompas, który pokazuje kierunek, ale to ty decydujesz, jakie kroki w tym kierunku wykonasz. Często będzie to nauka stawiania granic albo zauważania własnych potrzeb i to może wydawać się taką niewielką czy bardzo subtelną rzeczą, ale jeśli rzeczywiście za tym pójdziemy, no to tak naprawdę sprawia, że na bardzo fundamentalnym poziomie coś w nas trwale się zmienia, bo dbając o własne granice, o własne potrzeby, stajemy się po prostu innymi ludźmi, stajemy się bardziej autentyczni, stajemy się ludźmi świadomymi siebie, dbającymi o swoją przestrzeń i dbającymi o to, czego chcemy, czego nie chcemy, szanującymi swoje własne granice A przez to inni zaczynają szanować też nasze granice. Stajemy się też ludźmi dbającymi o zdrowe relacje, tak? Przez zdrowe wyrażanie złości, przez odpowiadanie na nią zamiast automatyczne reagowanie na złość. Więcej o tym w innych filmach z serii o złości. Moc płynąca ze złości pojawia się, jeśli nie tracimy tej energii na walkę. Czy to jest walka ze sobą przez tłumienie złości, czy to jest walka z innymi przez agresywne reagowanie na te emocje. Patrząc na złość konstruktywnie, wyrażając ją w zdrowy sposób, uczymy się swojej mocy, swoich granic, swojej autentyczności. I dla podsumowania tutaj trzy punkty dla takiej praktyki transformacji złości we własną moc. Po pierwsze, zatrzymaj się, kiedy czujesz złość. Nie działaj od razu, weź kilka głębokich wdechów, skup się w ciele, skup się w tym, co czujesz w ciele, na samych takich doznaniach fizycznych, zamiast wchodzić w głowę, zamiast racjonalizować, zamiast myśleć i napędzać kołowrotek tego, dlaczego jesteś zły lub zła. Następnie zadaj sobie pytanie, co chcę tym ochronić albo o jaką potrzebę teraz potrzebuję zadbać. I na koniec wybierz sposób działania, który szanuje Ciebie i innych obecnych w danej sytuacji. Pamiętaj, że złość to jest energia życia i zachęcam Cię do patrzenia na nią w ten właśnie sposób, bo możesz oczywiście ją stłumić, możesz przepalać tę energię na niezdrowe jej wyrażanie, ale możesz też zbudować z niej coś prawdziwego, coś konstruktywnego. Złość może stać się takim kluczem do bardziej autentycznego sposobu wyrażania siebie w świecie, czy po prostu do życia w większej autentyczności, w większej zgodzie ze sobą. To jest moc, która buduje, a nie która niszczy. Dopiero niezdrowe wyrażanie złości może być energią niszczącą. W każdej złości jest siła. Możesz jej nie słuchać, możesz po prostu podążyć za tą energią i wtedy staje się ona niezdrowa, staje się ona niszcząca, ale jeśli jej posłuchasz, to ona pokaże ci, kim naprawdę jesteś i pomoże ci działać w świecie, pozostając w zgodzie ze swoją osobistą prawdą i po prostu być lepszą, bardziej autentyczną, prawdziwszą wersją siebie.